Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku programu Czas na Seniora. Jest dzisiaj z nami w studio pani Elżbieta z gminy Pobiedziska. Ostatnimi czasy zauważymy, zauważamy gwałtowny wzrost zainteresowania polityką senioralną. Nic dziwnego, ponieważ społeczeństwo się starzenie, starzeje i seniorzy nieraz pokazali, że potrafią wyjść z inicjatywą, wymyślić jakiś fajny projekt, jakieś fajne podjąć działania. I z jakim pomysłem pani dzisiaj do nas przychodzi? Co pani chciałaby nam tutaj przedstawić?
No, mamy dużo projektów. Działamy w Radzie Seniorów od niedawna, bo dopiero od miesiąca lutego na terenie gminy Pobiedziska została konstytuowana Rada Seniorów. Mamy bardzo ambitne cele, ale niemniej jednak jako Rada Seniorów jesteśmy tym ciałem doradczym. Na chwilę obecną, po rozmowach, które przeprowadzamy wśród społeczeństwa, stwierdziliśmy, że bardzo istotną rzeczą jest wybudowanie czy utworzenie parku. Parku w pełnym tego słowa znaczeniu dla nie tylko seniorów, ale również dla społeczeństwa. Parku, który charakteryzował się by ciszą, spokojem, przepiękną scenerią, dużą ilością zieleni, ławeczek, gdzie by zarówno i seniorki, babcie, które najczęściej się opiekują małymi dzieciaszkami, ale również i mamy, które spacerują ze swoimi innymi pociechami, jak również dziećmi w guziczku, mogły ze spokojem po, podejść do parku, żeby sobie usiąść na ławeczce. Dziecko spokojnie mogłoby spać. W międzyczasie jakąś korespondencję by odczytały, czy nawet dobrą książkę, którą też by mogły sobie w tym momencie poczytać, nie mając tyle czasu w domu. Dlatego, że Pobiedziska są ładną gminą, są turystyczną gminą, ale same miasto no niestety nie ma takich warunków, żeby może można spełniać właśnie te oczekiwania, ponieważ są wąskie uliczki, małe uliczki, miasto jest bardzo ruchliwe, hałaśliwe i niestety, tak jak tutaj rozmawiałyśmy z paniami, najczęściej, żeby dzieci spały we woziczkach, to idą specy- specjalnie sprawy na cmentarz się wychodzi w ten czas.
No tak, to, to nie jest raczej dobre miejsce do spacerowania.
Z dziećmi to nie jest zbyt dobre miejsce, które ewentualnie można byłoby tam poświęcić, prawda? Dlatego chcielibyśmy, żeby taki, taki park powstał. W tym parku, żeby po prostu oprócz, oprócz tego, żeby były ławeczki, bardzo dobrze zagospodarowana zieleń, ale również jakieś fontanny, które ci woda zawsze wycisza, prawda?
To przepraszam,
Jakaś maleńka historia dla dzieci, także tak to wygląda.
przepraszam, że tak wejdę w słowo, ale widzę, że tutaj e, Państwo mają doskonały plan na to wszystko, wiedzą dokładnie co i jak, e, jakby to miało wyglądać, ale czy e, rozmawiali już Państwo tutaj z władzami, czy jest jakiś teren, gdzie można by coś takiego wydzielić i, e, i zrobić, bo tutaj rozumiem wsparcie samorządu byłoby.
Ja myślę, że Pobiedziska mają dosyć dużo gruntów. Jest tylko kwestia wykupienia tych gruntów od Agencji Rynku, dawna się nazywa Agencja Rynku Rolnego.
Mhm. Mhm.
Żeby je przebranżowić właśnie na te tereny rekreacyjne, następnie ogłosić konkurs na zagospodarowanie przestrzenne takich obiektów, a potem złożyć propozycję do naszej gminy, która już musi przeznaczyć jakieś środki finansowe na zagospodarowanie tego terenu, a jeśli nie znalazłaby, to są i projekty unijne, można sponsorów poszukać. Także widzę, że jest to możliwe do zrealizowania, bo to jest potrzeba chwili i potrzeba dla nas wszystkich.
Tak, i tak jak Pani powiedziała, nie tylko seniorzy będą z tego korzystać, ale także wszyscy mieszkańcy gminy, łącznie z, z, z małymi dziećmi, matkami. Także bardzo, bardzo ciekawa inicjatywa i tutaj będziemy trzymać kciuki, żeby się udało. Widzę, że Państwo mają tutaj plan na to, tylko kwestia dobrej woli, myślę, władz, żeby zacząć działać, pozyskać te pieniądze, wykupić grunty i zrealizować.
Dokładnie właśnie tak i będziemy wszystko robić, żeby w tym kierunku pójść.
Dobrze, bardzo dziękuję za wypowiedź i powodzenia życzę.
Dziękuję również. Dziękuję.